O.
W Boga nie wierzy.
Jest jeden prawdziwy Bóg.
Chrystus żyje prawdziwy.
Wy jesteście księżniczkami króla ojca Emanuela.
Jest królem.
Bóg z nami. No.
W tym kościele w Rudzie Śląskiej i w Kruklankach i po drodze w Ostrołęce żaden ksiądz Boga nie wierzy, bo służą Watykanowi. No, są powołani kapłani, a nie chcą wybranym by być przez Chrystusa Króla. Immanuela. On wybiera, apostoł Pawła wybrał, Efezjan jeden cztery, wybrał go przed założeniem świata. I Chrystus wybiera. Teraz jest wybranie, próba wiary, objawienie trzy dziesięć. I Chrystus chce wam wszczepić prawdę, Rzymian jedenasty rozdział. Dla wybranych. W sercu, bo kiedyś na kamiennych tablicach, teraz w sercu. No i Samarytanka, nadzieja, król Mesjasz wodę zostawiła i głosiła, że spotkała Mesjasza, króla. Chrystus ma żonę i żona to jest objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu. Czysta dla prawdy, dla miłości, dla naśladowania. Objawienie jedenasty rozdział. Chrystus sądzi, walczy jako potężny król. Sprawiedliwie walczy.
Tak, królu.
Będzie sprawiedliwość. Ta prawdziwa, ta Chrystusowa.
Trąbią. No i tak właśnie jest. Trąbka. Głos anioła z objawienia dwudziesty pierwszy rozdział, dwunasty werset.
Znamy cię? Znamy rzeczy.
Nie, dziękujemy.
To się nie szczyt.
Jesteś królem.
Nie szczyt się.
Twoja żona jest królową.
Nie, ja zwykły, zwykły król miał to.
Nie, masz
Jesteś królem, bo
Zwykły obywatel, chodź Marcin.
aniołki. Macie...
te rządy oszukały ludzi, wiesz, a ty
Tak.
Zwykły obywatel.
jesteś, masz normalną rodzinę i jesteś królem.
Panowie, nie wchodzę w dyskusję na wakacjach na te tematy.
O. Alarm.
Weź ten Armagedon, proszę, błogosławię. Przeżyjecie.
Ale może pan tak sobie kręcić mnie, jak pan chce.
Ja kręcę wszystko.
Żebym pana nie przekręcił.
Słońce jest jedno, a fałszywych jest dużo religii.
Bóg, Bóg jest Bogiem żywym.
Koniec kłamstwa.
Głosimy nowinę o naszym Ojcu,
Dobrą, dobrą nowinę.
Królu Immanuelu. Bóg z nami.
Piękne chmury.
I ona w bramy, bo nie chcieli wziąć. To jest żona Chrystusa. Pada. O.
Z drzewa.
Tak?
Nie jesteś z cukru. Z drzewa pada.
Ale tle kartki. Nagraj żonę Chrystusa. Chrystus ma żonę, a ta żona jest tutaj na papieże. W duchu i prawdy. Jana czwarty rozdział dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu. Żona Chrystusa czysta dla Jego prawdy. To jest Chrystus, to jest Jego żona. I teraz objawienie czternasty rozdział od jeden do czterech. W duchu prawdy Chrystusowej, oczywiście naśladowaniu Jego miłości, ta żona ma się wyłonić. Oblubienica baranka, Galacjan cztery dwadzieścia sześć, matka z Jeruzalem. Nowego.
Nowe Jeruzalem.
Objawienie dwudziesty pierwszy rozdział cały.
Obrzezane serca.
To miasto spadło z nieba na ziemię, czyli do naszych serc i umysłów. Bo przyszło królestwo, przyszło, czyli ta prawda, przyszedł do zdrowia, przyszła wiosna, przyszło lato, przyszła zima, przyszedł Chrystus dwadzieścia trzy lata temu. Chrystus działa, my działamy. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Anioł Króla, Ojca z nieba.
Witam. Jak to wygląda, kochani?